Dobrze, 3, 4. Zacznij, kurwa, nie masz farta Barti dzisiaj. Zaczynasz, słyszeliście? Jest 45, zmiana bitu 30, zmiana bitu wymianki po 2 minuty. Zaczynasz, a my się budzimy, bo to Trójmiejska!
Dobra, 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 dobra. Zacznijmy od początku i zacznijmy od nowa. To przeciętni obywatele Gutkowa. Ej, padam sobie, to jest draka. Nie jestem piratem, ale mam na ciebie haka. Dobra, padam, gram se z patentem. Klękasz i kurwa łapiesz przynętę. Ej, padam sobie, tak to wbiję. Twój stary nie ma nogi i podpiera się kijem. Ej, padam sobie, zgadnij. To jedyna szansa, żeby mógł mieć kurwa laski. Dobra, padam sobie, jesteś zjebem. Dzwonię kurwa 997. I to jest tak, czujesz się jak w raju. Gutkowo, on nie jest obywatelem naszego kraju. Ej! Powiem głowo, dzwonię na policję międzynarodową. I to jest tak, wpadam, mam wyniki.
5.
Halo MYTKENS, kurwa sprzedaje narkotyki, chuj.
No to przejście.
Yo, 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 yo.
Jak się z tego wytłumaczysz?
Tak, sprzedaję narkotyki na stylach. Jak za dużo weźmiecie, właśnie tak się nawija. Ej, mordo, jadę z punchem. To jest kurwa zawsze fajne. Ej, masz rację, na Gutkowie mamy policję, w Gorzowie Wielkopolskim mają milicję. Ej, jebana pało, milicja bije twoją niunię pałą. Kurwa, ej, i lecę sobie sprawdź. Kurwa, kapitan Hak? Co ty pierdolisz, że kapitan Hak? On jest tak mały, panie na to mówią, Piotruś Pan. Kurwa dziwko, wchodzę i jadę, to jest zajebistość i to jest proste. Ej, i lecę teraz ziomie, w twojej głowie nawet peletonie to proste.
10.
Jadę na cypherach Rafał Majka, bo przebieram koszulkę lidera.
Dobra, zmiana bitu.
Kurwa dziwko.
Zmiana bitu, 30 sekund, lecisz, Barti!
Dobra.
O, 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 o!
Szmato jaki Rafał Majka. Lepiej by było, jakby przejął od ciebie Rafał Majka. Dobra, wpadam. Skumaj, synku, to nie prochy, ty jesteś kurwa na dopingu. Ej, mój stary w milicji, wpadam, to dziwa. Miał tarczę, bo twoja panna natarczywa. Dobra, wpadam i tak się tu pizga. Ja wchodzę na bit, no i daję dobry freestyle. I to jest tak, wpadam, gram z patentem. Kiedy wchodzę, jadę tą mędę. Ej, milicja, to jest szczere. Twój stary tam był kurwa zasłużonym obywatelem. Jebać skurwysyna, pizda jego panny, żelazna kurtyna.
Przejście!
Yo, yo, yo.
Jest 30.
Yo, yo, yo. Ej, mój miał tarczę i to są skecze. U ciebie w domu o jedzenie walczy się ogniem i mieczem. To jest tak. Teraz mordo, wchodzę na tych bitach i to jest Ej, to jest proste, jadę z matołem, natarczywy to jest kurwa twój stary pod przedszkolem. I tak se cisnę, wchodzę i to jest zajebiste, i to jest proste, po chuj on więcej walczy. Gorzów Wielkopolski wraca na tarczy.
Okej, zmiana bitu! Wymianki po 4 wersy, a my robimy hałas! Ale beat! Yo, o, o, o!
Wow, wow. Ja wracam na tarczy, w głowie się nie mieści, a ty do swojej wioski kiedy, kurwa? O 4:30? Dobra, wpadam, to jest gadką. Ja walczę z tarczą, a ty walczysz pod żabką.
Yo, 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 yo. Ja pierdolę, kurwa ziomuś, ja wracam do domu pociągiem, a ty na czym, na koniu? Ja pierdolę, jadę tydzień, bo tam pociągi jeżdżą kurwa co tydzień.
Dobra, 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 dobra. Jeżdżą co tydzień, wiedzą o tym wszystkie skurwysyny, bo jedna kurwa ciągle się rzuca pod szyny. Rzuca pod szyny, mam rozkminkę, twoja panna się rzuca jak reksio na szynkę.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Ja jestem wieśniakiem, wchodzę na salony. Do dzisiaj nie wiem, jak on się dostał do stodoły. Yo, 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 yo. Zajebiste pierwsze wejścia ćwoku. Już widzę, jaki był poziom, kurwa, w Białymstoku.
Raz, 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 raz. Raz, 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 raz. Ej, ty też byś był pod przedszkolem, nie odmulę, ale patrzysz na nich, nie rucham takich starych kurew. Jadę chłopka, chodźcie do żłobka, chodźcie do żłobka.
Yo, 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 yo. On też stał pod przedszkolem i to jest spontan. Chodźcie do chłopka, chodźcie do chłopka. Skillsy, przyszedł, przyniósł lizaki i przyszli.
Po ostatnim.
Chodźcie do chłopka, tak mówi twoja panna, głupia idiotka. Ej, kiedy wpadam, to daję freestyle. Chodźcie do chłopka i przychodzą wszyscy.
Moja jest głupią idiotką, ty jesteś amatorem. Jutro walentynki obchodzisz z mikrofonem. Ej, i to jest proste wszystko według planu. Barti mikrofon, a pomiędzy manu.
Jak wam podobała się ta walka? Pozdrawiam grupę Zlotowiczów! Dobrze, czy waszym zdaniem w finale powinien znaleźć się MYTKENS? Czy może rozjebał go Barti? Dobrze, panowie. 3, 4. Mamy dogrywkę.
Jest zmiana kolejności. Temat poproszę. Będą wymianki po 4 wersy przez minutę na beat, ale temat poproszę. Może coś od Bladego tym razem.
Kendrick na Super Bowl.
Kendrick na Super Bowl i ja myślę, nie. Pójdź normalny beat. Dobrze, zaczyna MYTKENS, minuta jest wasza. Dobra. No i to tyle. Hałas!
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. On pod grosikiem stoi i czuje bas. No i mówi, they don't like us. Ej, jadę teraz wersem, ja jestem Kendrickiem, ty jesteś Drake'iem.
A ty jesteś pękniętym kondomem. Słyszeliście walentynki spędzam z mikrofonem. Ale kurwa, kiedy wchodzę, jestem koksem. Lepiej z mikrofonem niż dziwko z minioksem.
Ej, zgarniam propsy, czemu lepiej, co kurwa, jesteś zazdrosny? To jest tak, ej. Yo, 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 yo. I to jest proste, co za kurwa zjeb. Jakbyś miał dziewczynę, to by ją ruchał cały PFL.
Raz, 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 raz. U mnie będzie brudny mikrofon, gram pod nuty. U ciebie kurwa brudny język od jego dupy. Jadę gnoją na PFL, a dziwko starczy też na twoją.
Po ostatnim.
Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. I to jest proste, jadę takie mędy. Dali dogrywkę, już dobrze wiem, kto ma brązowy język. Ej, to jest bas, wyglądasz, jakbyś pod język zarzucił kwas.
<laughs> Dobra, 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 dobra. Dali dogrywkę, mam tendencję. Widzę, że misi u Bladego ma kurwa konkurencję. Dobra, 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 dobra. I to jest tak, wpadam, tak to ujmij. Ale chujowy juror, że kurwa minioksa nie wpuścił.
Jak wam podobała się dogrywka? Czy waszym zdaniem dogrywkę i tylko dogrywkę i miejsce w finale wywalczył sobie MYTKENS czy BARTI? No dobra, i panowie, werdykt 3, 4. Kurwa, mamy drugą dogrywkę. Dobra, ale to jest ostatnia dogrywka. Masz pomysł na co robimy? To mów.
Ostatnia dogrywka to wymianka 4 po 4 i robimy to pod beat, robimy to pod temat, a tematem jest Oscary 2025.
Oscary 2025, no BARTI znowu zaczyna, zmiana kolejności. Macie po cztery wejścia, po cztery wersy. Zaczynasz. Yo, o, o, o!
Łapy, łapy, łapy. Oscary stawiam na true school.
Była twoja panna, najlepsza reżyserka, kurwa w łóżku. Jesteś szmatą, ty też kurwa reżyser, szkoda, że pod kanapą.
Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Oskary, niszczę tego cwela. Problem to ma Gorzów, że ma takiego obywatela. Kurwo zgiń, zapierdolę ci liście, jak Will Smith.
Kurwa jebana mendo, jesteś z Gutkowa, ty walczysz szmatą o polskie obywatelstwo. Mam rozkminy, walczysz z obywatelami, kurwa, z Ukrainy.
Ja pierdolę, yo, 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 yo. Ej, po pierwsze chuj ci w dziąsło. Troszkę mordeczko cię poniosło. W Gorzowie są akrody za aktorstwo, jak się dostanie kurwa tyczką w oczko.
A ja będę Trzaskowskiego... Dobra, raz, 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 raz. A w wyborach będę Trzaskowskiego wybierał, bo nie będzie 800 zł na tego cwela. Na tego cwela, a ty kurwa idziesz za śladem Mentzena.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. To jest proste, jadę ze skurwysynem. Ja cię szanuję, jak Mentzen Ukrainę. Ziomy, jestem jak Mentzen, wygrywam te wybory.
Po ostatnim!
Jadę koksa, ja cię szanuję kurwa, jak blady Minioksa. Hej, dobra chłopcze, kiedy wchodzę, to powiem kurwa prościej i to jest tak, wpadam, nie jestem w błędzie. Mentzen kurwa w twojej wiosce szmato na pewno nie będzie.
Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Co ty mi pierdolisz, jak jadę, weź się schowaj. W Gorzowie myślą, że Mentzen to jest jakaś choroba. Yo, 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 yo. I to jest proste, kandydaci, jadę tak kolego, klękaj, bo przygotowałem Tarczyńskiego.
Dobra, dobra, fajna była ta dogrywka. Podobało wam się to? Super! To co, waszym zdaniem wygrał to Barti? Czy może MYTKENS? Decyzja, pany, decyzja, werdykt i jak to tam inaczej mówią. 3, 4 i MYTKENS 3-0. Barti!